Siemanko, z tej strony Spikee i znowu oczywiście World of Tanks. Dzisiaj zagramy sobie czołgiem T dwadzieścia pięć na dwa. Zobaczmy sobie ogólnie całą linię. Os-, jakiś czas temu były odcinki z Jacksona i Hellcata, teraz jestem już na siódemkach. I dzisiaj zagramy sobie tym pojazdem. Powiem wam szczerze, że musiałem go troszkę wymaksować, kurwa, za wolne doświadczenie. Nie miałem silnika, bodajże nawet i gąsek. Był to kurwa taki muł, że ja pierdolę, nawet nie wiedziałem, że on aż tak wolny jest. Co prawda załoga też jest chujowa, bo tutaj tylko dowódca ma cokolwiek, reszta nie ma nic, ale to zaraz będziemy mogli sobie wyekspić. Przechodząc już do samego pojazdu, na start mamy tutaj armatę kaliber dziewięćdziesiąt milimetrów, oczywiście jest tutaj sto sześćdziesiąt penetracji, dwieście czterdzieści trzy na goldzie, hajki chujowe, szczególnie po zmianach to nawet nie patrzę, a celność zero trzydzieści sześć. Ale teraz postanowiłem kupić sobie tą, e, z ósmego poziomu i tak musimy ją wybadać, żeby do prota przejść. I ona się różni tym, że ma po prostu trochę więcej penetracji e, na pociskach zwykłych i na pociskach, mm, premium. Tutaj nie widzę, żeby jakoś bardziej szybkostrzelna była czy coś, a szkoda, bo to przeładowanie jest dosyć długie. Wiadomo, że jeszcze nie mamy do końca załogi wyszkolonej, to też ma na to wpływ. Tutaj przechodząc jeszcze do wyposażenia. Wyposażenie trochę losowe dałem sobie, może zamienimy sobie tą sprężarkę. Patrząc wcześniej, jak to wyglądało, da, postanowiłem dać sobie właśnie teraz turbosprężarkę, oczywiście stabilizator, ulepszony system naprowadzania i dosyłacz. Ta turbosprężarka z tego powodu, że naprawdę ten czołg był muł, a nie wydaje mi się, żeby jakoś z wybadanym tym silnikiem on nagle kurwa dostał skrzydeł. Tutaj mamy tam prawie sto pięćdziesiąt koni, ale nie wydaje mi się, żeby to aż taką wielką różnicę robiło. Amunicji daliśmy sobie trzydzieści podstawowych, bo myślę, że te sto siedemdziesiąt penetracji powinno starczyć. czternaście premium i te trzy goldowe w sumie, trzy hajki, nie wiem po co. Jeszcze dokładnie kurwa ich przeznaczenia nie znam, ale może na jakieś R H M-y czy coś uda się je wykorzystać. Teraz sobie wejdziemy do bitwy. No i jesteśmy, wylosowało mapę linię Zygfryda, kurwa, tym razem losowanie na ósemki. Powiem wam szczerze, dwie bitewki jak zawsze zagrałem i dałem dupy. No ale tak to już jest podczas nagrywania, że kurwa nie mogę tego ugrać za bardzo. Załadujemy sobie od razu A P C R-y. Raz, że pociski są na pewno dużo szybsze, bo aż kurwa tysiąc dwieście metrów, a zwykłe, zwykłe dziewięćset. Więc jakbyśmy gdzieś chcieli jakiegoś A M X-a czy typa sześćdziesiąt dwa kurwa trafić, no to ta szybkość nam jest potrzebna.
Yy, powiem wam szczerze, że muszę się kurwa nauczyć grać tym pojazdem, tak jak każdym. Nosi mnie kurwa do przodu. Nie wiem czemu, szczególnie jak zobaczę losowanie na szóstki. Zaraz do przodu gnam. Przed chwilą znowu miałem taką bitwę kurwa, gdzie naprawdę szło wyciągnąć, koniec końców zostałem sam na czterech. Jakoś tam się wycofałem, ale za dużo H P straciłem. Jedzie kurwa ten gościu tutaj. I gąska kurwa. Chuj, że A P C R-y. Ale musiał dostać w gąskę kurwa, no bo jak inaczej. Gdzieś tam kurwa będzie stał, nie widzę go chuja. O, lufę widać kurwa, tylko przez ten. O, wyczuwam ping. I tak jest i kurwa tym razem. Zobaczcie, dwieście pięćdziesiąt pinga kurwa. Co za pojebana gra i pojebane ruskie serwery. Szkoda, że te kurwy własne serwery mają dużo lepsze. Zobaczcie, jedzie I S sześć, jedziemy na tych zjebanych lagach. Jeszcze I S trzy A kurwa, bo z tym to już chujnia trochę. Czy on będzie kurwa... No na tych lagach nie mogę kurwa nic zrobić. czterysta pinga. Pierdolone gówno. No to nie powinno tak kurwa wyglądać. I czemu ten ping jest kurwa mać no? Co za chuj z wałcza jebany. Chcę pomóc temu kurwa Isowi trzy, chociaż on za bardzo mojego wsparcia nie potrzebuje. Teraz pierdalać przed Ferdynandem, bo kurwa jak jebnie. Mamy dwieście pięćdziesiąt penetracji, więc takim Ferdynandem możemy się zabawić. Bo będzie w szoku kurwa jak dostanie. No ale co z tego, jak tutaj jedzie Super Pershing i I S trzy A i oni kurwa pół naszej drużyny mają życie rozjebią. Przez ten ping jebany. Nie wiem kurwa co ten Wargaming wydaje te pieniądze, co ja im kurwa dorzucam do tej ich skarbonki. Ale wydają kurwa na głupoty, a potem mam ping z dupy. Pantera M dziesięć. Ciekawe czy nie ta sama co ostatnio. Chujowo. Nie weszło. Musimy uważać, bo ten I S trzy na pewno kurwa przeładuje. Tam jest ten typ sześćdziesiąt dwa, może ja go bym pacnął. Kurwa, nie tak. Aj, widzicie, kurwa, bo porobi naszego lisa.
No teraz wyjedź to. To ci pomogę. Dobra. Ten kurwa padł. Wypadałoby jeszcze porobić tego, ale ten jest z tyłu. Cwaniaczek. Musimy się stąd wycofać, kurwa, no bo nie pomożemy tutaj. Jeszcze zaraz dostaniemy drugi strzał od I S A trzy A. I już będzie po ptakach. Jest trzy do sześciu. Jak padnie nasz, e, kurwa, ten dwulufowiec, to już będzie chujnia. Kurwa, drugi strzał pewnie tego I S A pójdzie. Jak ja bym go trafił w tą kurwa. No i chuj ty, no Arta kurwa. W ostatniej bitwie Arta. No i w tej bitwie Arta. No nie wiedziałem, że kurwa siódemka Tedek na ósemkach musi aż tak być jebany przez Arty. Jest to jeszcze jakoś kurwa do uciągnięcia. Ale może być kurwa ciężko. Ja jestem na hita dla Super Pershinga. A on kurwa potrzebuje trzy strzały i jedzie chujek tutaj. Odwracaj kurwa się szybciej, ale fart. No kurwa potrzebuję wsparcia tego I S A trzy, bo będzie chujnia. Tak się kurwa trochę kręcę. Dostał. Ma jeszcze full H P, musimy mu trochę kurwa pomóc. Ten się na mnie patrzy chujek jeden. Kurwa wyjechałem pod tego dziada między kurwa tymi. No i widzicie, taka oto bitwa, tysiąc sto uszkodzeń. Słaba bitwa, bo kurwa ten, no dałem dupy, no co. Dziwne. Ale ten I S trzy T za bardzo tutaj podjechał do przodu. I chuj, teraz za siedemset odbił się kurwa, dwieście pięćdziesiąt penetracją ma. Sus też się odbiło. No ale Super Pershing już się nie odbił. Zobaczcie, ile tu jeszcze celów było. Może znowu za bardzo podjechałem w miasto. Zagramy sobie jeszcze raz.
Kurwa, wyłączyłem. Zobaczmy sobie, co tam. No tysiąc sto uszkodzeń. Ten I S trzy coś tam porobił, no ale został sam. Ten I S trzy A mógł od nas zostać, no ale trudno, kurwa, już tam nie będziemy przedłużać. Tym razem mapa Rzeka Perłowa. Kurwa, losowanie na szóstki, więc musimy to już wykorzystać. Są tylko cztery siódemki, jedziemy w stronę kapa. Kurwa, widać po przeciwnej drużynie jest, powiedzmy, trochę botów. Musimy jakiś wynik, kurwa, wykręcić, żeby tylko mnie, kurwa, nie poniosło do przodu. Są dwie arty. Tak, nie ma, myślę się, czego obawiać. No jest jeszcze S U sto pięćdziesiąt dwa, on nas jest w stanie zdjąć na hita. Pancerza tutaj jakiegoś super nie ma. Jest to raczej worek, worek do bicia niż, kurwa, jakiś opancerzony pojazd. Ale trochę już mi się ta maszynka podoba. Tylko trzeba, kurwa, trochę zagrać i trochę pomyśleć, zamiast do przodu lecieć. Z tą turbosprężarką nawet, kurwa, jedziemy. Mamy trzydzieści, o czterdzieści na godzinę. Jedzie A M X dwanaście T. To musimy gdzieś, kurwa, jakąś miejscówkę znaleźć, żeby nas nie wykrywali. Kiedyś widziałem, gościu stał y, chyba, kurwa, tutaj, za załomem. Jest to jakaś opcja, ale nie chcę ryzykować, więc tym razem, kurwa, poczekam chociaż przez minutę. Ale zaraz minuta się skończy, więc będziemy mogli, kurwa, jechać do przodu i zginąć. Nie wiem czemu, ale też ostatnio, kurwa, niby gram lepiej, wydaje mi się, kurwa, staram się naprawdę pod drużynę grać. A T W, kurwa, win ratio leci na łeb na szyję, chuj wie od czego. Nie wiem, czy oni coś, kurwa, namajstrowali w tym, w tych losowaniach, czy kichuj. Przejechał pudel. Gdzieś tam, kurwa, dołem. Pytanie, czy, kurwa, Susto też przejedzie dołem, czy może, kurwa, popełni błąd. Hmm, chuja. Patrzcie, kurwa. Dobra, jebać ich ta arta. Ten pudel wydaje mi się ogarnięty, no musimy zagrać na spokojnie. Hmm, kurwa, dziadu jeden. Spierdolił mi. Zaraz wjedzie w kapa. I będzie chujnia. No nasza fałka też, kurwa. Zobaczcie, napaliła się na T pięćdziesiąt na dwa. Tutaj mogliby wyjechać, ja bym tej fałce pomógł. Chociaż taka, takie byłoby moje wsparcie. Dawaj, dawaj, dawaj. Nie bój się. Tu już jest jeden do dwóch.
Czai się kurwa na wyjechanie. Ale coś niemrawo i chuj cofnął się, kurwa. Chłopaki, chuja nie walcie. Jeszcze kurwa kapkę. Jeszcze kapkę. Ja pierdolę, no ale teraz. Chłopaki, tak to my kurwa nie będziemy się bawić. Dostał. Ten kurwa jakieś tu kątowanie uskutecznia. Może go dobijemy. Dobrze, zobaczcie, pociski od razu dużo szybsze. I lepiej to wyszło. Tutaj jest Pudel i Crusader. Crusadera, o dziwo, powiem wam szczerze, taka ciekawostka. Posiadam w garażu. Dostał fartem, bo fartem, ale dostał. Teraz dobij go, przyjacielu. I zaraz też podjedziemy. Chuj wie, gdzie ta suka tam jest. Gdzieś kurwa tutaj w tych krzakach stała. Jest sześć do sześciu, kurwa, może i będzie wygrana, zaś kurwa wynik słaby. I tak ni w pizdę, ni w oko. Teraz powinien mieć spota. Crusader wydaje mi się, że to jest kurwa jeszcze bardziej czołg do bicia niż był. Jak kurwa kiedyś był na piątym tierze, tak oni chyba zrobili z niego lighta na szóstym. Kurwa, cyrk na kółkach. Dobra, chuj, dobijecie. Susto schował się kurwa za skałkę. Ale my się nie boimy, mamy kurwa zapas H P. O ja pierdolę, tylko jak tak będę kurwa trafiał. Podjedziemy sobie, kurwa unik jak w Matrixie kurwa. Ale jest jeszcze jedna arta i Su sto Y, który ma zajebiste działo. I gdzieś tam kurwa kampi z tyłu. Gdzieś tam musi kampić. Może wyjedziemy sobie w ten sposób, żeby wjechać tu w górę, tu. Kurwa, ja tam taktyki jak chuj. I teraz może w garnek. O ty kurwa. Babilońska. Załadujemy sobie kurwa haeczka na niego. Ja pierdolę, ale dałem dupy. Kurwa, zamuliło mi.
Kurwa, jeszcze przeładowałem, no ale... Aj, kurwa, spajki. Poniosło mnie, kurwa, pod koniec znowu. Ten tutaj parkury odpierdala. Zachciało mi się, kurwa, H E K, a mogłem tego super Hellcata porobić. W wodzie, kurwa, trochę byłem za wolny. Nie wiem, czy od arty też mogłem dostać, kurwa, i te ogłuszenie mnie, kurwa, trochę spowolniło. Zobaczcie, jak blisko ta arta. Zobaczmy sobie jeszcze tutaj ciekawostkę. Kurwo, szybciej. Który to gościu robi? Ten? Nie ten. Nie ten. T czterdzieści pięć. Kurwa, ten. Zobaczcie tutaj. Rozpierdala sobie S U sto Y i arta tak samo pomaga. Jeśli chodzi o artę, to planuję teraz niemiecką zrobić, kurwa, tylko jakoś mi się expić nie chce. No i tym razem tysiąc sześćset uszkodzeń. Dalej, kurwa, to jest poniżej oczekiwań. Zobaczcie, ten najebał trzy tysiące. Wydaje mi się, że tym pojazdem możemy kręcić lepsze wyniki i, kurwa, nie jebać goldem. Chociaż i tak, kurwa, to jakoś to wygląda. Mogę wziąć, kurwa, jeszcze razy dwa, chuj, niech ma. Co prawda jest wymaksowany, ale, ale sobie chociaż załogę podszkolimy. W następnym odcinku może będzie T dwadzieścia pięć A T, jak w końcu, kurwa, zrobię mu, yy, kurwa, to działo. Szkoda osiemnastu tysięcy, ale teraz brakuje dychę, więc może, kurwa, się, yy, się kurwa to wyexpi. Kurwa, bez silnika jechałem. Chuj, wyjebane. No tak, ale teraz mamy oczywiście ten pojazd i napiszcie, co wy o nim sądzicie. Powoli lecimy z tą linią. Kurwa, te czołgi już są bardzo długo w grze, a ja, kurwa, nawet, nawet blisko nich nie jestem. Muszę zacząć szybko to expić, ale też hajs trzeba zbierać. Zobaczcie, tylko trzy bańki na koncie, a musi być w chuj, żeby te dychy pokupywać. Ten pojazd wydaje mi się, że wyekspię szybko, nawet mi się on podoba. Kwestia nauki gry i spokojnego podejścia do bitwy, a nie kurwa hura do przodu. Jeszcze tylko powiem na temat tych letnich wyprzedaży. Ostatnio coś chujnia jest. Dzisiaj jest, widzicie, W Z Alpine Tiger. Też jakiś szrot, moim skromnym zdaniem oczywiście. Każdy może do tego podejść inaczej. No ja czekam na E B R-a. Jak będzie, to go kupimy. Mam nadzieję, że będzie, bo już kurwa na niego się czaję od dłuższego czasu. I to by było na tyle. Napiszcie, co wy sądzicie o tym pojeździe. Ja zapraszam serdecznie do klanu i kurwa wysyłajcie powtórki, to może pojawią się na kanale. E, starajmy się rozkręcić razem ten kanał, kurwa, rączka w rączkę, będzie zajebiście. E, I to by było na tyle. Ja zapraszam serdecznie do oglądania, subskrybowania. Trzymajcie się, cześć.